Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o czterech głównych strategiach negocjacyjnych. Jakie one są? Unikanie, dopasowanie, współdziałanie i rywalizacja. Bardzo często skaczemy pomiędzy strategiami, to znaczy, że mamy pewną tendencję na przykład do współdziałania albo dopasowywania się, natomiast w pewnych sytuacjach, chociażby konfliktowych, przeskakujemy na inne strategie. Niestety większość z nas nie wie, dlaczego tak się dzieje, skąd to wynika i w którym momencie to robimy, ponieważ robimy to automatycznie. Dlaczego tak ważne jest, żebyś właśnie poznał, jakie strategie stosujesz automatycznie, żebyś wiedział, w którym momencie się przeklikujesz i co potem masz robić po tym przeklikiwaniu. Druga rzecz to to, żebyś też potrafił rozpoznać strategię u swoich partnerów biznesowych, z którymi najczęściej właśnie negocjujesz, bo jeżeli rozpoznasz tę strategię i będziesz dokładnie wiedział, jakie ty strategie